Cześć, bombka szydełkiem. Zapraszam na poradnik wykonania. Jak wykonać mniejszą bombkę? Link w opisie. Zobaczcie, jak prezentuje się z bliska. Przepięknie to wygląda. Oczywiście kolorystyka dowolna. Do wypełnienia takiej bombki potrzebujemy plastikową akrylową bombkę o średnicy 10 cm. Tradycyjnie bawełna 100 gram 565 metrów, szydełko 1,5 mm. Zaczynamy od pętelki i 6 oczek łańcuszka. Pierwsze, drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste. Zamykamy w okrążenie, wkłuwamy w to pierwsze, przeciągamy oczko ścisłe. Pracujemy na tym małym kółku. 3 oczka łańcuszka na słupek. Drugi słupek na kółku. Kolejny, trzeci, czwarty. Mam 4, a będzie 20. Okrążenie zamykamy, wkłuwamy w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. Nitkę odcinamy, nie jest potrzebna. Pracujemy dalej. 3 oczka łańcuszka na słupek. 2 oczka łańcuszka na poprzeczkę. Słupek nad kolejnym słupkiem. 2 oczka łańcuszka na poprzeczkę. Słupek nad następnym słupkiem. 2 oczka łańcuszka na poprzeczkę. Słupek nad słupkiem. Pracujemy tak całe okrążenie. 2 oczka łańcuszka. Okrążenie zamykamy, wkłuwamy w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. 2 okrążenia. Przechodzimy na poprzeczkę. Oczko ścisłe. 3 oczka łańcuszka na słupek. 3 oczka łańcuszka na poprzeczkę. Chwytamy tutaj za te 2 oczka łańcuszka z poprzedniego okrążenia, słupek. 3 oczka łańcuszka na poprzeczkę. Chwytamy za kolejną poprzeczkę z poprzedniego okrążenia, słupek. 3 oczka łańcuszka i słupek, chwytając tutaj za te 2 oczka łańcuszka z poprzedniego okrążenia.
Pracujemy tak całe okrążenie. 3 oczka łańcuszka. Okrążenie zamykamy, wkłuwamy w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. 3 okrążenia. Przechodzimy na łańcuszek. Na to drugie środkowe oczko łańcuszka. Oczko ścisłe na pierwszym oczku łańcuszka, oczko ścisłe na drugim oczku łańcuszka. 3 oczka łańcuszka na słupek. Jeszcze jeden słupek w tym samym miejscu. Mamy dwa słupki. 3 oczka łańcuszka na poprzeczkę. Szukamy tutaj tego drugiego środkowego oczka łańcuszka, nie chwytamy. Wkłuwamy szydełko w oczko łańcuszka. To jest ważne, aby wzór pięknie się układał. I dwa słupki. Pierwszy, drugi. 3 oczka łańcuszka i dwa słupki tutaj na tym drugim środkowym oczku łańcuszka. Pierwszy i jeszcze jeden w tym samym miejscu. Drugi. Pracujemy tak całe okrążenie. 3 oczka łańcuszka. Okrążenie zamykamy, wkłuwamy w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. Było to czwarte okrążenie. Przechodzimy na łańcuszek. Oczko ścisłe na drugim słupku, oczko ścisłe na tym pierwszym oczku łańcuszka. Nie chwytamy. Wkłuwamy szydełko w oczko łańcuszka. 3 oczka łańcuszka na słupek. Na drugim oczku łańcuszka słupek. Na trzecim oczku łańcuszka słupek. Mamy 3 słupki. 2 oczka łańcuszka na poprzeczkę. Na oczku łańcuszka słupek. Na drugim oczku łańcuszka słupek. I na trzecim oczku łańcuszka słupek. 3 słupki. 2 oczka łańcuszka na poprzeczkę i dalej słupek na oczku łańcuszka. Pierwszy słupek na oczku łańcuszka drugi, słupek na oczku łańcuszka trzeci.
Pracujemy tak całe okrążenie. 2 oczka łańcuszka. Okrążenie zamykamy, wkłuwamy w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy, oczko ścisłe. 5 okrążeń. 3 oczka łańcuszka na słupek. Na kolejnym słupku słupek. Na następnym słupku słupek. Na oczku łańcuszka słupek. Na drugim oczku łańcuszka słupek. I słupek nad słupkiem. Słupek nad kolejnym słupkiem. I jeszcze raz słupek nad słupkiem. W sumie mamy 8 słupków. 3 oczka łańcuszka na poprzeczkę. Słupek nad słupkiem. Pierwszy. Słupek nad słupkiem. Drugi. Słupek nad słupkiem. Trzeci. Słupek na oczku łańcuszka. Czwarty. Słupek na kolejnym oczku łańcuszka. Piąty. Słupek nad słupkiem. Szósty. Słupek nad kolejnym słupkiem. Siódmy i słupek nad następnym słupkiem. W sumie 8 słupków. Umieszczę marker, żeby było bardziej widoczne to, co chcę Wam pokazać. Przyda się za chwilę. A tymczasem to okrążenie do końca. 3 oczka łańcuszka. Okrążenie zamykamy. Wkłuwamy w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy. Oczko ścisłe. 3 słupki omijamy. Pracujemy na czwartym. Oczko ścisłe na drugim, oczko ścisłe na trzecim, oczko ścisłe na czwartym słupku. 3 oczka łańcuszka na słupek. Słupek nad kolejnym słupkiem.
Słupek nad następnym słupkiem, słupek nad słupkiem i jeszcze raz słupek nad słupkiem. Słupek na oczku łańcuszka, słupek na drugim oczku łańcuszka, słupek na trzecim oczku łańcuszka. 8 słupków. 3 oczka łańcuszka na poprzeczkę. Omijamy 3 słupki. Pracujemy na tym czwartym słupku. Wykonujemy słupek i dalej słupek nad słupkiem drugi, słupek nad słupkiem trzeci, słupek nad słupkiem czwarty, słupek nad słupkiem piąty, słupek na oczku łańcuszka, szósty, słupek na drugim oczku łańcuszka, siódmy i słupek na trzecim oczku łańcuszka. W sumie 8 słupków. I zobaczcie, to okrążenie jest takie samo jak poprzednie. Kolejne okrążenia będą również takie same. Omijamy 3 słupki, pracujemy na czwartym. Omijamy 3 słupki, pracujemy na czwartym. To jest pierwsze okrążenie, a będzie 8. Pierwsze, drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste, siódme, ósme. W sumie 8 okrążeń. 3 oczka łańcuszka. Okrążenie zamykamy, wkłuwamy w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. Zobaczcie. Policzymy od markera. Omijamy 3 słupki, pracujemy na czwartym. Omijamy 3 słupki i tak dalej w każdym okrążeniu. To okrążenie było pierwsze, drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste, siódme, ósme okrążenie. Tak robótka wygląda w tej chwili. Nieciekawie, ale to się zmieni. 3 oczka łańcuszka na słupek. Słupek nad kolejnym słupkiem i słupek nad następnym słupkiem. Mamy 3 słupki. 2 oczka łańcuszka.
Dwa słupki omijamy, pracujemy na kolejnym. Słupek, słupek nad następnym słupkiem i jeszcze raz słupek nad kolejnym słupkiem. Trzy słupki. Dwa oczka łańcuszka na poprzeczkę. Trzy razy słupek nad słupkiem. Pierwszy słupek nad słupkiem, drugi słupek nad słupkiem, trzeci. Dwa oczka łańcuszka na poprzeczkę, dwa słupki omijamy, pracujemy na kolejnym i trzy razy słupek nad słupkiem. Pierwszy, słupek nad słupkiem, drugi, słupek nad słupkiem, trzeci. Tak to wygląda. Pracujemy całe okrążenie. Dwa oczka łańcuszka. Okrążenie zamykamy, wkłuwamy w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. Przechodzimy na łańcuszek. Oczko ścisłe na drugim słupku, oczko ścisłe na trzecim. Oczko ścisłe na tym pierwszym oczku łańcuszka. I tutaj trzy oczka łańcuszka na słupek. Na drugim oczku łańcuszka słupek. Mamy dwa słupki. Trzy oczka łańcuszka na poprzeczkę. A tutaj na łańcuszku dwa słupki. Pierwszy na pierwszym oczku łańcuszka, drugi słupek na drugim oczku łańcuszka. Dwa słupki. Trzy oczka łańcuszka. Przechodzimy na oczko łańcuszka i wykonujemy słupek. Na drugim oczku łańcuszka słupek, dwa słupki, trzy oczka łańcuszka i tak dalej. Na oczku łańcuszka słupek i na drugim oczku łańcuszka słupek. Pracujemy całe okrążenie. Trzy oczka łańcuszka. Okrążenie zamykamy, wkłuwamy w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. Przechodzimy na środek łańcuszka. Oczko ścisłe na drugim słupku, oczko ścisłe na pierwszym oczku łańcuszka, oczko ścisłe na drugim oczku łańcuszka. Jesteśmy na środku. Trzy oczka łańcuszka na słupek. Mamy jeden słupek i trzy oczka łańcuszka na poprzeczkę.
Szukamy tutaj tego drugiego środkowego oczka łańcuszka i wykonujemy słupek. 3 oczka łańcuszka na poprzeczkę. Szukamy tego drugiego środkowego, wkłuwamy w to oczko łańcuszka i wykonujemy słupek. 3 oczka łańcuszka i słupek, wkłuwając szydełko w to drugie środkowe oczko łańcuszka z poprzedniego okrążenia. Pracujemy tak całe okrążenie. 3 oczka łańcuszka. Okrążenie zamykamy, wkłuwamy tutaj w to trzecie oczko, ale najpierw musimy włożyć nasze wypełnienie, naszą plastikową, akrylową bombkę do środka. Marker usuwamy i zobaczcie. Naciągamy robótkę. Nie bójmy się tego. Wzór się pięknie wyprostuje. Okrążenie zamykamy, wkłuwamy w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy, oczko ścisłe. Przechodzimy na to drugie środkowe oczko łańcuszka. Oczko ścisłe na oczku łańcuszka, oczko ścisłe na drugim oczku łańcuszka. I tutaj wykonamy dwa słupki łączone górą. Dwa oczka łańcuszka. Tutaj na kolejnej poprzeczce, na tym drugim środkowym oczku łańcuszka, słupek do połowy. I razem dwa słupki łączone górą, a pomiędzy jedno oczko łańcuszka. Przechodzimy na kolejną poprzeczkę. Wkłuwamy tutaj w to drugie środkowe oczko łańcuszka i słupek do połowy. Na kolejnej poprzeczce, na tym drugim środkowym oczku łańcuszka, słupek do połowy. I razem dwa słupki łączone górą. Jedno oczko łańcuszka i dalej. Na tym środkowym oczku łańcuszka słupek do połowy. Na kolejnej poprzeczce na tym środkowym oczku łańcuszka słupek do połowy. I razem. Tak to wygląda. I pracujemy całe okrążenie. Jedno oczko łańcuszka. Tutaj mamy dwa słupki łączone górą. Te pierwsze wkłuwamy szydełko w tym miejscu. Przeciągamy. Oczko ścisłe. Ja chcę oczywiście zmniejszyć to kółko i wykonam okrążenie półsłupków. Przechodzę na to jedno oczko łańcuszka, oczko ścisłe, oczko łańcuszka i półsłupek w tym samym miejscu. Tutaj w tym miejscu zakończymy okrążenie.
Półsłupek na oczku łańcuszka. Półsłupek na kolejnym oczku łańcuszka. Całe okrążenie półsłupków. I tak dalej. Do końca okrążenia. Tutaj mamy to jedno oczko łańcuszka na początku okrążenia i tutaj przeciągamy oczko ścisłe, okrążenie zamknięte, oczko łańcuszka, odcinamy, nitki chowamy. I zobaczcie, jak się pięknie robótka zamknęła. Wzór naciągnięty. Mnie się podoba. Jeśli Tobie również, łapka w górę. Dziękuję pięknie za uwagę. Zapraszam na inne moje filmy. I do usłyszenia. Cześć. Zapraszam na moją grupę na Facebooku, gdzie możesz podzielić się zdjęciem gotowej robótki wykonanej według moich poradników.